Grupa biernych zawodowo to nowa grupa docelowa w działalności urzędów pracy. Zadanie to wprowadziła ustawa o rynku pracy i służbach zatrudnienia. Dlatego bardzo cieszę się z wypracowanych rezultatów projektu rozwijającego usługi w tym obszarze. Wielką wartością tego projektu są konkretne rekomendacje dotyczące identyfikacji i aktywizacji osób biernych na rynku pracy. Powstały także zalecenia dotyczące angażowania do tego procesu pracodawców. Mamy więc solidną nawigację dla naszych działań w praktyce.
So in this project, Developing Public Employment Services for Economically Inactive People, we try to formulate concrete recommendations for the Powiat labor offices and the regional labor offices on how they can contact and register economically inactive people, and then also recommendations towards how they can actually activate this group. And many of the recommendations on the activation front tackles some of the issues that are very specific to this group of economically inactive people. So we are considering factors that are not so salient among the short-term unemployed, such as psychological barriers to work, such as people not being used to the workplace. And we are trying to remove these barriers first in order for them to be activated with specific measures that can integrate them into the labor market.
Ogromną wartością tego projektu jest współpraca międzyregionalna. Pomimo tego, że dużo nas różni w regionach, mamy różną sytuację na naszych lokalnych i regionalnych rynkach pracy, to pewne problemy rynku pracy pracodawców są wspólne i tak zidentyfikowane doprowadziły nas do wspólnej realizacji projektu, w którym chcemy zdiagnozować potrzeby osób biernych zawodowo oraz możliwości zatrudniania ich przez pracodawców. Ta współpraca ma ogromną wartość, rozwijamy ją, wzmacniamy się i dzięki naszej współpracy będziemy kontynuować projekty pilotażowe, którymi się również podzielimy i wzajemnie będziemy wymieniać się doświadczeniami, jeżeli chodzi o rezultaty tych projektów. Najciekawsze rezultaty, najbardziej skuteczne rezultaty, mam nadzieję, że znajdą potem możliwość wdrożenia i włączenia ich do systemu prawnego i będą przedmiotem naszej codziennej pracy, naszej i powiatowych urzędów pracy. I w tym partnerstwie dostrzegamy ogromną siłę i wartość i chcemy je kontynuować.